Marbas, demon, którego imię szeptano tylko w ciemności. W księgach Goecji opisano go jako strażnika wiedzy i mistrza chorób, ducha, który jednym tchnieniem potrafi sprowadzić śmiertelną zarazę i tym samym tchnieniem ją uleczyć. Pojawia się pod postacią lwa, lecz jego prawdziwe oblicze kryje się w cieniu, to duch przemiany, który zna sekrety ludzkiego ciała, duszy i umysłu. Mówi się, że potrafi ujawnić prawdę, jakiej człowiek nie powinien poznać, wiedzę, która potrafi uleczyć albo zniszczyć. Najbardziej szokujące jest to, że wielu tych, którzy przeżywali Marbasa w poszukiwaniu mądrości, kończyło na granicy szaleństwa, bo ten, kto prosi o wiedzę, musi być gotów zapłacić cenę, jakiej nie da się cofnąć. Marbas, znany również pod imieniem Barbes, jest jedną z najbardziej intrygujących i wielowymiarowych postaci w tradycji demonologicznej wywodzącej się z średniowiecznych i renesansowych tekstów okultystycznych, w tym z tak zwanej Goecji, czyli pierwszej części Lemegetonu, zbioru traktatów magicznych przypisywanych legendarnemu królowi Salomonowi. W hierarchii piekieł Marbas zajmuje wysokie i zaszczytne miejsce jako wielki prezydent lub książę piekielny, dowodzący, według klasycznych źródeł, 36 legionami duchów. Jego pozycja wśród demonów jest wyjątkowa, ponieważ łączy w sobie cechy niszczyciela i uzdrowiciela, co czyni go jednym z tych bytów, których natura jest głęboko ambiwalentna, zarówno przeklęta, jak i obdarzona pewną formą tajemnej mądrości. Pochodzenie Marbasa nie jest jednoznacznie określone, jednakże większość demonologów wskazuje na jego korzenie w dawnych wierzeniach babilońsko-chaldejskich, skąd wiele imion demonów przeniknęło do tradycji grecko-rzymskiej, a następnie do chrześcijańskiej demonologii średniowiecznej. Część badaczy przypuszcza, że pierwotnie mógł być duchem związanym z chorobami i ich leczeniem, bytem, który w archaicznych wierzeniach ludów Bliskiego Wschodu pełnił podwójną rolę, zsyłał chorobę, ale też potrafił ją zdjąć. W późniejszych epokach, wraz z rozwojem myśli demonologicznej i chrześcijańskiego pojęcia dobra i zła, został przekształcony w istotę piekielną o określonym miejscu w hierarchii duchów nieczystych. Według tradycji Goecji, Marbas ukazuje się magowi pod postacią wielkiego lwa, którego oblicze promieniuje siłą i dzikością. Jednak potrafi również przybrać postać człowieka, co symbolizuje jego zdolność do przekraczania granicy między zwierzęcością a ludzkim rozumem. Ta zmienność form wiąże się z jego symboliką przemiany. Marbas jest duchem, który zna tajemnice natury, rozumie budowę ciała i duszy, a także potrafi zarówno zadać, jak i uleczyć chorobę. W tradycjach ezoterycznych jego imię było często przywoływane przez tych, którzy pragnęli zdobyć wiedzę o ukrytych przyczynach dolegliwości cielesnych, o anatomii, alchemii oraz mechanizmach przemiany materii i ducha. W hierarchii demonów Marbas zajmuje miejsce wśród duchów nauczających, jest zaliczany do tak zwanych demonów wiedzy, obok takich bytów jak Paimon, Buer czy Balam.
Jego rola polega na przekazywaniu wiedzy tajemnej o świecie, o budowie ludzkiego ciała i o naturze przemian zachodzących w rzeczywistości. Według niektórych przekazów potrafi również nadawać ludziom zdolność przyjmowania innych postaci, co interpretowano jako umiejętność zmiany wyglądu, a symbolicznie jako duchową metamorfozę. Te funkcje utożsamiano z procesem poznania, w którym człowiek, zbliżając się do granicy zakazanej wiedzy, sam podlega przemianie. Niektóre renesansowe grymuary, takie jak Pseudomonarchia Demonum autorstwa Johanna Weyera z XVI wieku, opisują Marbasa jako ducha o charakterze niejednoznacznym, istotę, która, choć służy piekielnym siłom, może czynić dobro na rozkaz mędrca, który potrafi go wezwać i okiełznać. Wierzono, że przy odpowiednim rytuale i czystości intencji, Marbas mógł objawić lekarstwa na choroby ciała i duszy, a także udzielić wiedzy technicznej i naukowej, zwłaszcza w dziedzinie mechaniki i rzemiosła. W hierarchii piekieł Marbas jest więc bytem paradoksalnym, z jednej strony potężnym demonem dowodzącym legionami duchów, z drugiej strażnikiem tajemnic wiedzy, który ukazuje, że granica między przeklętą mocą a boskim poznaniem jest niezwykle cienka. W okultystycznych interpretacjach symbolizuje on naturę ludzkiego umysłu, który potrafi zarówno tworzyć, jak i niszczyć, leczyć i ranić. Jego miejsce w strukturze piekła nie jest wyłącznie wynikiem władzy militarnej, ale także głębokiej mądrości, której źródło tkwi w poznaniu tajemnic życia i śmierci. Marbas, choć postrzegany jako demon, był przez niektórych adeptów sztuk magicznych uznawany za opiekuna wiedzy lekarskiej i alchemicznej. Jego obecność w Goecji nie jest przypadkowa, stanowi on symbol równowagi między destrukcją a uzdrowieniem, między materią a duchem. W tej dwoistości tkwi jego wyjątkowość i znaczenie w demonologicznym porządku, w którym nie wszystkie istoty piekielne są jedynie źródłem zła, lecz niektóre z nich, jak Marbas, strzegą granic zakazanej mądrości, będąc świadectwem, że nawet w ciemności istnieje iskra poznania. W tradycji demonologicznej Marbas, zwany również Barbasem, jest istotą o niezwykle złożonej naturze, a jego wygląd i zdolność przemiany stanowią odzwierciedlenie jego dwoistej roli w świecie duchów, zarówno niszczyciela, jak i uzdrowiciela, strażnika tajemnic choroby i lekarstwa, ciemności i światła poznania. Opisy jego postaci pochodzą przede wszystkim z średniowiecznych i renesansowych grymuarów, takich jak Lemegeton, znany także jako klucz Salomona, oraz z Pseudomonarchia Demonum autorstwa Johanna Weyera z XVI wieku. Wszystkie te źródła zgodnie wskazują, że Marbas potrafi przybierać różne formy, a jego wygląd zawsze niesie głęboką symbolikę związaną z przemianą i wiedzą ukrytą.
Najczęściej ukazywany jest jako ogromny lew, o sierści połyskującej złotym blaskiem i oczach jarzących się niczym rozżarzone węgle. Lew ten nie jest jednak zwykłym zwierzęciem, jego spojrzenie ma w sobie coś nadnaturalnego, a cała postać promieniuje aurą mocy i nieokiełznanej siły. Ta forma lwa symbolizuje królewską potęgę, odwagę i panowanie, ale także dzikość, która nie zna ograniczeń. W wielu starożytnych tradycjach lew był uosobieniem słońca, życia i siły, lecz również gniewu i zniszczenia. W przypadku Marbasa ta symbolika jest szczególnie istotna, ponieważ demon ten posiada władzę nad chorobą i zdrowiem, może zsyłać gorączkę i ból, ale też uwalniać od cierpienia. Lew w tym kontekście jest znakiem jego potęgi nad cielesnością i duchową energią, którą może kształtować wedle woli. Przemiana Marbasa z lwa w człowieka była w dawnych tekstach interpretowana jako proces przejścia od dzikiej, nieokiełznanej siły natury do czystego, świadomego poznania. W rytuałach magicznych wierzono, że dopiero po przemianie w ludzką postać demon ten mógł przekazać magowi wiedzę o rzeczach ukrytych, o chorobach, ich przyczynach i sposobach leczenia. Symbolicznie oznaczało to, że wiedza, aby mogła być zrozumiana przez człowieka, musi zostać przekształcona z pierwotnej, niepojętej energii w formę rozumową i dostępną. W ten sposób sama przemiana Marbasa była alegorią procesu poznania, przejścia od chaosu do porządku, od instynktu do intelektu. Niektóre przekazy ezoteryczne wspominają, że Marbas potrafi również nadawać innym zdolność przemiany, co wiązano z jego mocą wpływania na ciało i duszę człowieka. Ta właściwość bywała rozumiana dwojako, z jednej strony dosłownie, jako możliwość przybrania innej postaci lub maski, z drugiej, symbolicznie, jako proces duchowej przemiany, w którym człowiek zdobywa nowe oblicze dzięki poznaniu ukrytej prawdy. W tym sensie Marbas był strażnikiem inicjacji, demonem, który wystawia człowieka na próbę, by sprawdzić, czy potrafi on zapanować nad własną naturą tak, jak Marbas panuje nad swoją. W ikonografii okultystycznej Marbas bywa przedstawiany w momencie przemiany, gdy jego ciało lwa zaczyna nabierać ludzkich rysów. Artystyczne wyobrażenia tego aktu często ukazują go w pół drogi między obiema formami, z ludzką głową i lwim ciałem lub odwrotnie, co symbolizuje nieustanny stan przejścia między dwoma światami, zwierzęcym i duchowym. To właśnie ta płynność czyni go jednym z najbardziej nieuchwytnych demonów w całej hierarchii piekieł. W wymiarze symbolicznym wygląd i przemiany Marbasa są odbiciem natury ludzkiego poznania i jego granic. Lew reprezentuje pierwotną siłę i instynkt, człowiek, rozum i mądrość. Marbas, łącząc oba te aspekty, staje się ucieleśnieniem jedności przeciwieństw, idei, że prawdziwa wiedza rodzi się z połączenia dzikości i dyscypliny, chaosu i harmonii. Dlatego też w tradycjach okultystycznych i hermetycznych jego wizerunek uznawano za symbol tajemnicy, której nie można zrozumieć bez przejścia przez próbę przemiany, zarówno wewnętrznej, jak i duchowej.
Tak więc Marbas nie jest jedynie demonem o zmiennym kształcie. Jego wygląd i przemiany są metaforą samej istoty ludzkiego dążenia do poznania. Ukazuje, że w każdym człowieku drzemie dzikość lwa i świadomość człowieka, a prawdziwa mądrość, którą Marbas symbolicznie strzeże, rodzi się dopiero wtedy, gdy oba te pierwiastki zostaną połączone w jedną, spójną całość. Magowie i adepci sztuk okultystycznych od starożytności aż po czasy nowożytne przypisywali Marbasowi szczególną funkcję pośrednika między światem duchowym a światem cielesnym. Wierzono, że demon ten potrafi objawiać naturę chorób, które dotykają człowieka, a także wskazywać sposoby ich uzdrowienia. W wielu rękopisach z okresu średniowiecza zachowały się zapisy rytuałów, w których przywoływano Marbasa, aby odkrył ukryte przyczyny dolegliwości lub ujawnił, czy choroba ma źródło naturalne, czy nadprzyrodzone. Wierzono, że jego wiedza obejmuje zarówno fizyczną anatomię ciała, jak i duchowe energie, które na nie oddziałują. Dla wielu magów Marbas był uosobieniem boskiego lekarza w demonicznej formie, istoty, która rozumie, że uzdrowienie wymaga nie tylko lekarstwa, ale i zrozumienia samej przyczyny cierpienia. W magii ceremonialnej Marbas pełnił również rolę ducha objawienia. Wskazywał ukryte prawdy, pomagał zrozumieć przeszłość, odkrywać sekrety, a nawet przewidywać przyszłe wydarzenia. Z tego powodu często zwracali się do niego adepci sztuk wróżbiarskich i alchemicznych, którzy wierzyli, że może przekazać wiedzę o rzeczach niewidzialnych. Jego domeną była prawda, zarówno ta duchowa, jak i materialna. Jednak, zgodnie z przekazami, niechętnie dzielił się wiedzą z osobami niegodnymi lub kierującymi się ciekawością. W rytuałach ostrzegano, że przywołanie Marbasa wymaga czystości intencji, gdyż demon ten potrafił odczytać prawdziwe motywy człowieka. Jeśli odkrył w nim chciwość, żądzę władzy lub egoizm, potrafił ukarać go chorobą, tą samą mocą, którą mógł też uleczyć. Z tego względu w wielu tekstach ezoterycznych Marbas symbolizuje duchową równowagę między destrukcją a uzdrowieniem. Dla magów był figurą mistrza inicjacji, który prowadzi adepta przez etap oczyszczenia, choroba w tym sensie była próbą, a uzdrowienie nagrodą za zrozumienie własnej natury. Wierzono, że Marbas uczy, iż choroba ciała jest odbiciem choroby duszy, a poznanie prawdy o sobie samym jest kluczem do przywrócenia harmonii. W alchemii jego rola nabierała jeszcze głębszego znaczenia. Uważano go za ducha przemiany, siłę, która nadzoruje proces przeistaczania jednego pierwiastka w inny, a w sensie duchowym przemianę nieczystości w czystość, ignorancji w mądrość. W niektórych manuskryptach renesansowych przypisywano Marbasowi funkcję strażnika etapu Nigredo, czyli czarnego stadium alchemicznego dzieła, w którym materia ulega rozkładowi, by mogła się odrodzić w nowej, doskonalszej formie.
Symbolicznie oznaczało to śmierć starego ja i narodziny nowego, oczyszczonego ducha. Dlatego wielu okultystów postrzegało Marbasa nie jako istotę zła, lecz jako niezbędnego przewodnika w procesie duchowego oczyszczenia. W praktykach magicznych przywoływanie Marbasa odbywało się zwykle w nocy, w godzinach przypisywanych duchom wiedzy i transformacji. Używano do tego specjalnych pieczęci i znaków, w tym sygilu Marbasa, przedstawiającego splecione linie i symbole planetarne związane z Merkurym, planetą intelektu, komunikacji i tajemnicy. Merkurialna natura Marbasa wiąże się z jego rolą pośrednika i posłańca wiedzy ukrytej. Rytuały z jego udziałem wymagały ciszy, skupienia i czystości umysłu, a mag musiał wykazać się zdolnością rozróżniania prawdy od iluzji, ponieważ demon ten miał w zwyczaju wystawiać przywołującego na próbę, ukazując mu obrazy zwodnicze, które miały sprawdzić jego determinację. Niektórzy autorzy okultystyczni z okresu XVIII i XIX wieku, tacy jak Eliphas Levi czy Colin de Plancy, interpretowali postać Marbasa w sposób bardziej symboliczny. Dla nich nie był on dosłownie demonem, lecz alegorią mocy poznania ukrytej w człowieku. Uważali, że wezwanie Marbasa oznaczało nie tyle wywołanie istoty z innego świata, ile konfrontację z własnym wnętrzem, z pierwiastkiem mocy, który potrafi leczyć i niszczyć jednocześnie. W tym sensie magia z udziałem Marbasa była nie tyle zewnętrznym rytuałem, ile duchowym aktem samopoznania i transformacji. Współcześnie w tradycjach ezoterycznych Marbas bywa wzywany przez osoby poszukujące duchowego uzdrowienia, samopoznania i zrozumienia przyczyn ludzkiego cierpienia. Wciąż uznaje się go za patrona tych, którzy pragną zgłębiać tajemnice natury, alchemii, medycyny i psychiki. Jego rola w magii i okultyzmie jest więc nie tylko praktyczna, ale również filozoficzna, stanowi przypomnienie, że każda wiedza, jeśli ma prowadzić do dobra, musi być zdobywana z pokorą i świadomością jej ceny.